Nico Williams upokorzył Barcelonę i okazał jej totalny brak szacunku. Zachęcam do zaobserwowania tego kanału. Wszystko było gotowe. Balansująca na granicy finansowego fair play Barcelona dwoi się i troi, przygotowując wszelkie papiery. Każdy dziennikarz i ekspert pisze o transferze Nico Williamsa już w czasie dokonanym. Sam zawodnik pomagał pompować balonik, czym przekonał wraz ze swoim agentem całe środowisko, że przejście do Barcelony jest już tylko kwestią złożenia podpisu na dokumentach. Nagle grom z jasnego nieba. Williams nie przechodzi do Blaugrany. Mało tego, przedłuża kontrakt z Bilbao o 10 lat i klub podnosi klauzulę odstępnego o 50%. Deco odnosi sromotną porażkę, a wszyscy zostają wykiwani przez Williamsa i jego agenta, a sam piłkarz otrzymuje największy kontrakt w historii Atletiku. Zawodnik tłumaczy całą sytuację kierowaniem się głosem serca. Tą decyzją zamyka sobie drzwi do Barcelony raz na zawsze, gdyż całe katalońskie środowisko czuje się oszukane, a zachowanie Hiszpana to totalny policzek w stronę Laporty i kompletny brak szacunku. Jestem ciekaw waszych opinii na ten temat.